Halo, halo, tu Warszawa i wszystkie rozgłośnie Polskiego Radia. Dziś rano o godzinie piątej minut czterdzieści oddziały niemieckie przekroczyły granicę polską, łamiąc pakt o nieagresji. Bombardowano szereg miast. Za chwilę usłyszą Państwo komunikat specjalny. A więc wojna.
siedemnastego września na Polskę napadł także Związek Sowiecki. Armia Czerwona zajęła i okupowała wschodnie województwa naszej ojczyzny. Niespełna pięć miesięcy później Sowieci aresztowali tysiące polskich rodzin i wywieźli w głąb Rosji. W kolejowych wagonach, na skrawkach papieru nasi rodacy spisywali swoje losy. Tak powstała Ballada zesłańca. Dziesiątego luty będziem pamiętali. Przyszli Sowieci, gdy my jeszcze spali, i nasze dzieci na sanie wsadzili i na główne stacje nas powywozili.
Taraścik Maria. Na ziemi grodzieńskiej mieszkaliśmy w Zieniapiczach. dziesiątego lutego to w czterdziestym roku było czterdzieści prawie stopni, jak przyjechali w nocy i żeby jak najprędzej, jakich pół godziny, żeby wszystko było zebrane i już stali konie sańmi tam. Obkradzono nas, wszystko obrano. I nas wywieźli Tomskie województwo. No ona ciągnie się aż do morza.
O żegnaj Polsko, żegnaj chato miła, o żegnaj ziemi, która nas karmiła, żegnaj słoneczko i gwiazdy złociste, bo wróg nas wywozi z tej ziemi ojczystej.
Wieliczko Janina mieszkała na wsi do osiemnastu lat. osiemnaście lat zostałam aresztowana, a potem wywieźli do Moskwy. Byłam w Butyrce w Moskwie w więzieniu, a potem dalej w lagry, Tajszet. No i potem roboty byli, ciężkie roboty. Kopaliśmy te, jak mówi się, rowy takie koło kolei. Bardzo było głodno. Puchli od głodu prawie tego, czy tej soli woda. Dużo było nas bardzo Polaków tam.
Maria Kleczewska pamiętała balladę zesłańców. Nieraz słyszała ją powtarzaną w różnych wersjach w kolejowym wagonie mknącym przez syberyjskie stepy, na furmance grzęznącej w błocie i podczas wyrębu lasu. Miała siedemnaście lat, gdy pierwszego września hitlerowskie Niemcy zaatakowały Polskę. Kilka dni później z rodzicami uciekła z bombardowanej Warszawy do Białegostoku, a stamtąd do Lwowa. Myślała, że to koniec wojennej tułaczki, ale los chciał inaczej.
Mieliśmy pokój u bardzo starszej pani i wszystko szło dobrze. Myśmy byli refugees, nie mieliśmy nic, prawda? Nawet radiaśmy własnego nie mieli.
Говорит Москва. Московское время восемь часов.
Ojciec mój poszedł do znajomego, który mieszkał u swojej przyjaciółki i gdzie było radio. I on powiedział do mamusi, ja idę teraz rano, ja wrócę na lunch, na obiad, tam o drugiej. Przyszła druga godzina, nie było mojego ojca. Przyszła trzecia, nie było. Czwarta, nie było. Mama się zaczęła strasznie denerwować, powiedziała, coś musiało się stać. Zabrała się i poszła do tego samego pana, którego zresztą mało znała. Ja zostałam sama, ja miałam siedemnaście lat i pomyślałam sobie, co się dzieje z moimi rodzicami, niech się dzieje ze mną też. I poszłam do tego samego mieszkania. Zadzwoniłam do drzwi, drzwi się otworzyły i wyszedł człowiek z rewolwerem. I powiedział po rosyjsku, zachodzicie, будет weseleje. Ja widziałam duży pokój, krzesła i na krzesłach dwadzieścia krzeseł czy piętnaście krzeseł, same kobiety. Między innymi moja mama. No mama była szczęśliwa, że ja przyszłam. Co się okazało? Ten pan, który był właścicielem tego mieszkania, przypuszczam, że on współpracował z N K W D. Nie wiem. To był taki kocioł tak zwany, to się nazywało, że ludzie łapali. Myśmy wyszły, moja mama powiedziała, koniec, my go nigdy w życiu nie zobaczymy. I to była prawda niestety. On nie wrócił. I wtedy zaczął się okres bardzo w Lwowie nieprzyjemny, dlatego że ludzie zaczęli opowiadać, że będą wywózki. Bo w Lwowie była idea, żeby ludzie brali sowieckie paszporty. Oczywiście większość ludzi tego nie chciała. Broniła się jak mogły. No, myśmy też oczywiście nie chciały wziąć, także przez kilka nocy myśmy spędzały u różnych ludzi, którzy mieli te paszporty. Ludzie na przykład, którzy pracowali w szpitalach, doktorzy. Automatycznie dostawali sowiecki paszport. Także myśmy przez kilka nocy się ukrywały, ale w końcu mama była bardzo zmęczona i powiedzieli, że koniecznie trzeba, w sensie piątek to był, że koniecznie trzeba być w domu, bo mają mieć próbny taki nalot niby to. Wróciłyśmy do domu, więc o drugiej w nocy przyjechała ciężarówka na dole i weszli do nas do mieszkania i powiedzieli, proszę się zbierać, jedziecie do Rosji.
No więc myśmy zebrały nasze rzeczy wszystkie. Na dole czekała ciężarówka i ciężarówka zabrała nas na stację. To była mała stacja, nieużywana normalnie, taka stacja lokalna, Persenkówka. I tam tysiące, tysiące było ciężarówek i ludzi. Podobno, że tej nocy z Lwowa zabrali dziesięć tysięcy ludzi. Stały takie ciepłuszki, ja nie wiem jak to po polsku się nazywa, takie pociągi prymitywne, no szalenie. Trzeba się było wdrapać na górę i to wyglądało w ten sposób. Były dwie półki, na których ludzie siedzieli. Mniej więcej sześćdziesiąt osób siedziało w tym wagonie, a w środku była dziura, nasz toilet. Staliśmy tam kilka dni na stacji, po kilku dniach pociąg ruszył. Jakśmy się pytali, dokąd my jedziemy, gdzie my jedziemy, ja nie znaję, ja nie znaję. Nikt nie chciał nam powiedzieć. Jechaliśmy przez trzy tygodnie. Z tym, że tak, w wagonie dużo było ludzi, ale była rodzina z chłopczykiem, który miał koklusz. Z drugiej strony siedziała kobieta, która była w ósmym miesiącu ciąży. To było jej pierwsze dziecko i ona nie była młoda. I ona się strasznie bała, żeby nie musiała rodzić w tym wagonie, w tym pociągu. No, jakoś udało się. Jechaliśmy najpierw przez Rosję, potem przez Ural. Jakśmy przejechali Ural, to niektórzy ludzie zaczęli płakać, bo powiedzieli, że koniec, my wyjechaliśmy w Europie, już nie będziemy nigdy w życiu. No i potem jechaliśmy do Tomska, Omsk, Tomsk bardzo daleko. Potem pociąg nagle stanął i zaczął wracać. I wszyscy powiedzieli, no widocznie oni się pomylili i my wracamy do Lwowa. I była wielka radość, ale absolutnie nie było mowy. Potem zaczęli odczepiać po dwa wagony na różnych miejscach i między innymi nasz wagon, dwa wagony. I zajechaliśmy do jakiegoś malutkiego miejsca, gdzie był olbrzymi tartak i tam myśmy wysiedli.
Oni mieli listę bardzo dokładną wszystkich, którzy byli w tym wagonie. Oni byli doskonale zorganizowani. To nie było łatwo wysiąść, dlatego że przez trzy tygodnie siedzieliśmy na tych ławkach, gdzie nie można było nóg wyprostować. Raz dziennie szedł grupa ludzi, szła po wodę. Potem grupa ludzi szła po zupę, so-called zupę. Ta zupa składała się z wody i z kawałka kartofla czy coś takiego. A czasami nawet dawali śledzie, żeby nam się bardziej chciało pić. Przyjechaliśmy do tego miejsca i oni nas załadowali na ciężarówki i jechaliśmy przez las, o którym nikt w życiu takiego lasu nie widział. To był dziewiczy las. Zupełnie nie było dróg. Leżały kłody drzew i tak dalej. Zajechaliśmy na taką polanę, gdzie drzewa były wycięte i tam stało kilka baraków. I ten komandir, ten nasz milicjant powiedział, tutaj będziecie. To się nazywa ozero. Ozero znaczy jezioro. To było takie jezioro jak sadzaweczka. No myśmy oczywiście wszyscy wylecieli do tych baraków. Wkrótce potem powiedzieli, a teraz jest zebranie. Proszę wszyscy wyjść i będziecie słyszeli, co będzie. No i rzeczywiście przyszedł taki jakiś komandir w pełnym ubraniu, tylko boso, bez butów. I powiedział, wyście tu przyjechali i wy stąd nigdy nie wyjedziecie. Jeżeli ktoś zostawił rodzinę gdzieśkolwiek, niech o nich zapomni. Wy tutaj będziecie aż do śmierci i tu będziecie pracować, bo wiadomo, że kto nie rabotает, to nie kuszajt, tak? No i potem oni nam dali sienniki, takie worki naładowane słomą i to były nasze materace. I oni nam powiedzieli, że będziecie tu pracować, będziecie las rąbać, nie przywykniesz, tak zdochniesz. Myśmy tam zostali przez rok. Było nas mniej więcej, ja bym powiedziała, z trzysta czterysta osób. Po kilku dniach pierwsza kobieta umarła. Miała atak serca i nie przeżyła tego. Były zorganizowane takie, jakby to powiedzieć, grupy. Mężczyźni walili drzewa. Kobiety zdejmowały korę z tych drzew. Potem piłowałyśmy te drzewo i układało się w takie siatki. Ja tam bardzo się rozchorowałam. Nie wiadomo właściwie, co mi było. Co trzy tygodnie dostawałam bardzo wysokiej gorączki. Kosłałam i tego. I potem przechodziła gorączka i za trzy tygodnie znów dostawałam tej samej gorączki. Wobec tego nie chodziłam do lasu. Ja miałam wtedy osiemnaście lat i posłali mnie do, to się nazywało Joszkaroła. Teraz podobno jest duże miasto, wtedy było maleńkie. Do takiego, jak to powiedzieć, no, żeby mnie wziąć krew. Jakaś kobieta podeszła do mojej mamy i zapytała się, a co wy jesteście właściwie za ludzie? Czy wy jesteście jakieś przestępcy? To mamusia powiedziała, nie, my nie jesteśmy przestępcy, my tu jesteśmy Polacy. Myśmy tu byli wywiezieni i my pracujemy w tych lasach. Ona na to nic nie powiedziała. Wzięli moją krew, potem myśmy wyszły, jakiś czasśmy Pochodziły po tym maleńkim miasteczku, wróciłyśmy, ta sama kobieta była z powrotem. I miała ze sobą duży worek. I wzięła moją mamę i powiedziała, pojdziom. I poszły do jakiegoś, gdzie tam nikogo nie było. Ona otworzyła ten worek i dała mojej mamie dwie wspaniałe, grube skarpetki, nawet były zacerowane, i dwie rękawiczki wełniane. I mama się tak wzruszyła i powiedziała, ale dlaczego ty to robisz? Ona powiedziała, wiesz, nie wiem, co będzie z moimi dziećmi. Oni też pewnie będą cierpieć. Ja chcę, żeby to było gdzieś tam zapisane, że ja wam to dałam. No, to było bardzo wzruszające i bardzo piękne. Jednego dnia przyszła wiadomość, że Niemcy napadli na Rosję. No, to była zupełnie szalona wiadomość, dla nas szczególnie, bo przez to myśmy stawali się aliantami Rosji, bo przecież Rosja szła z Anglią i z Polską. Trzech czy czterech ludzi z naszego obozu poszło do komendanta i powiedzieli, my teraz jesteśmy waszymi aliantami. Czy wy będziecie nas tak samo traktować? Na to on powiedział, ja nie znaję. Moskwa. Po jakichś dwóch miesiącach mniej więcej, w sierpniu, powiedzieli, że tego dnia nie będziecie pracować. Widzieliśmy, że coś się dzieje. Rzeczywiście przyjechali tacy trzej generałowie, czy jacyś tamtego, z wielkimi medalami. Jeden z tych generałów powiedział, że my zrobiliśmy błąd. Myśmy nie mieli prawa was tutaj przywieźć i my dajemy wam waszą wolność. Jeżeli chcecie, to możecie stąd wyjechać. Trzeba się zdecydować w trzy godziny, dokąd chcecie pojechać. Teraz trzeba było dostać się do stacji. No, to to było dosyć skomplikowane, bo trzeba było iść lasem. Myśmy wspólnie wynajęli taki wóz, położyliśmy tam te nasze malutkie, co myśmy tam mieli, te nasze rzeczy. I szliśmy dzień i noc, żeby dojść do stacji kolejowej. Z tym, że noc była bardzo nieprzyjemna w lesie, bo to były i niedźwiedzie, i wilki, i szalone błota. Także to było bardzo niebezpieczne. No ale jakoś doszliśmy do tej stacji, kupiliśmy bilety i przyjechał pociąg. No to było szczęście. Jakśmy zobaczyli ten pociąg, wsiedliśmy do pociągu i pojechaliśmy do Kazania. W Kazaniu byliśmy na stacji kolejowej, poczekalni, na ziemi. Siedzieliśmy dwa dni. I kupiliśmy bilety na południe. Wszyscy chcieli jechać do Uzbekistanu. Jechaliśmy na to południe trzy tygodnie. W Taszkencie spędziliśmy noc na ulicy, właściwie na placyku. I następnego dnia wzięliśmy pociąg i przejechaliśmy do Fergany.
W Ferganie tam mieszkał Hazjain, on się nazywał Sultan Muratow, pilnował więzienia. I bardzo był przyzwoity. Oni nas bardzo lubili. On powiedział, jak usłyszał naszą historię, że myśmy przyjechali, oni byli szalenie antyrosyjscy. I on powiedział, że owszem, on nam wynajmie taką, ja nie wiem, chałupeczkę, gdzie przedtem mieszkała krowa. Ułożył nam tam deski i myśmy tam zamieszkały. Nie pamiętam, ileśmy płaciły, bardzo mało, myśmy w ogóle nie miały żadnych pieniędzy. W Ferganie byliśmy rok. Poza tym był szalona ilość wszy, bo się ciągle stało w tych ogonkach i oni mieli wszy. Także ludzie dostawali bardzo często tyfus plamisty i bardzo dużo ludzi tam umarło. Mamusia chodziła na targ. Jak spadała marchewka czy rzodkiewka, to łapała i robiłyśmy zupę, która składała się głównie z wody, z tej marchewki i z kawałka kartofla. No i takśmy żyły. Potem przyszła wiadomość, że organizują polskie wojsko. No to była fantastyczna wiadomość. I że to wojsko z czasem wyjedzie do Iranu. Więc wszyscy szaleli zupełnie, żeby się do tego wojska dostać. Jak ktoś jest żoną żołnierza albo oficera, to automatycznie wyjedzie z nimi razem do Iranu. I wtedy zaczęłyśmy się starać o wyjazd. Wtedy byłyśmy już w kontakcie z naszą rodziną, która była już w New Yorku, przyjechali z Francji. I oni się wszyscy starali. I mieliśmy też krewnych, którzy mieszkali w Londynie, którzy byli bardzo pomocni. Mój kuzyn, który był doktorem, bardzo dobrym zresztą doktorem, był doktorem naszego prezydenta w Londynie i miał bardzo wielkie stosunki. I oni zaczęli się starać o to, żeby nas wyciągnąć, bo myśmy nie miały nikogo w wojsku. I mamusia pojechała do Yang Yulu, co był szef Centrum Wojska Polskiego, a ja zostałam w Ferganie. I jednego dnia moja mama <laughs> zadzwoniła do tego naszego, tam był taki konsul niby to taki, co się nami zajmował, i powiedziała, powiedz Marysi, żeby poszła i sprzedała swoje zęby. On przyszedł do mnie i powiedział, czy mama zwariowała? Co ona mówi, że jak ja mogę sprzedać twoje zęby? Okazało się, że ja miałam maszynkę przed wojną, bo miałam krzywe zęby. I ta maszynka była zrobiona ze złota. I myśmy zawsze mówiły, że jak będzie bardzo źle, to my sprzedamy tą <laughs> maszynkę. I tam były też złote korony. I za to troszeczkę zbierzemy pieniędzy. No rzeczywiście, ja jemu to wytłumaczyłam. On uważał, że mama zwariowała, że ja mam sprzedać zęby. I poszłyśmy do jakiegoś Uzbeka, który mi wyjął te, te wszystkie rzeczy. Sprzedaliśmy, mieliśmy troszkę pieniędzy. No i pojechałyśmy do Yangiulu, gdzie siedziałyśmy chyba ze trzy miesiące. Tam były trzy wyjazdy. Za każdym wyjazdem miałyśmy nadzieję, że pojedziemy. Odrzucali nas. To już był ostatni wyjazd.
I myśmy wtedy wyjechały. Oni nam dawali takie bileciki. Pozwolenie na wyjazd do Iranu. Numer taki, numer taki. Ja do dzisiejszego dnia przechowuję to z wielkim pietyzmem. Myśmy miały numer sześćdziesiąt dziewięć i siedemdziesiąt. I to jest coś, za co bym wtedy, żeby to dostać, to ja bym oddała prawą i lewą rękę. Bo byśmy były w nędzy i byłyśmy w strasznym stanie. Mama była chora, miała bardzo złe serce. Ja byłam okropnie chuda. Weszłyśmy na ten statek, to nazywał się Żdanow. I był pełen, absolutnie pełen. Myśmy siedziały na kotwicy jakoś, jakoś nie wiem, jak na ziemi, no. I statek ruszył. I podczas nocy bardzo dużo ludzi umierało. I po prostu wyrzucali do wody. Ludzie byli tak zdenerwowani. Wiedzieli, że, że wolni są, prawda, że wyjeżdżają z Rosji. I wyrzucali, masę trupów zostało po drodze. Statek zalądował, myśmy wysiadły, moja mama uklękła i pocałowała ziemię.
Maria Kleczewska z Iranu przedostała się do Indii i dalej do Australii i stamtąd do Stanów Zjednoczonych. Do Polski nigdy już nie wróciła.